Bonjour, siemanko. Właśnie w tej chwili powinniśmy być w Miami, no ale nie jesteśmy, ponieważ najpierw odwołali nam jeden lot, musieliśmy dokupić lot jeszcze tego samego dnia Berlina do Paryża, no i musieliśmy dostać się do Berlina, więc troszeczkę nam to pokrzyżowało plany. A jak już dostaliśmy się do Paryża, to dowiedzieliśmy się, że nasz lot do Miami jest opóźniony o dwadzieścia cztery godziny, z tego względu, że kiedy kupowałem te bilety na nasze wakacje cztery miesiące temu ponad, to wybrałem sobie datę dwudziestego piątego kwietnia, czyli trafiłem podwójnie w sam środek tarczy, bo i trafiłem z datą dwudziestego piątego kwietnia i trafiłem z francuskimi liniami lotniczymi, ponieważ tylko one strajkują i tylko tego dnia. Dzisiaj mamy już dwudziesty szósty, więc jak pewnie to oglądacie, ja już jestem w Miami e, i nagrywamy dla Was kolejne filmy. Tymczasem idziemy sobie sprawdzić francuskiego McDonalda, ponieważ w każdej sytuacji trzeba szukać pozytywów. Dosłownie trzydzieści sekund od naszego hotelu mamy francuskiego McDonalda i jak patrzyłem, to naprawdę mają mega zróżnicowane menu, także no, wydaje mi się, że to będzie ciekawy odcinek. Przetestujemy sobie najmocniejsze rzeczy, które tam mają, a potem lecimy na lotnisko i wsiadamy do samolotu do Miami. A jeżeli czekacie na content ze Stanów, ponieważ nie będziemy tylko w Miami, my będziemy w Miami, w... a nie będę wam zdradzał, gdzie będziemy. Będziemy naprawdę w masie amerykańskich miast, mamy zaplanowany po prostu super content, więc jeżeli na to czekacie, zostawcie łapkę w górę i możecie teraz napisać Bocian w U S A, a ja przypnę wam serduszko. Teraz sprawdzam Instagrama i taka ciekawostka. Minęliśmy się wczoraj na wieży Eiffla z Paolo Maldinim. Jeżeli śledzicie piłkę nożną, to będziecie wiedzieli, kto to jest. No szkoda, że się nie spotkaliśmy. Dostaliśmy nasze zamówienie, zapłaciłem za to sto sześćdziesiąt dwa złote, trzydzieści siedem pięćdziesiąt euro i teraz tak. Mamy tutaj frytki klasyczne z francuskich ziemniaków, bo oni się tym bardzo firmują. Dwa makaroniki, bodajże dwa pięćdziesiąt euro one kosztowały. Mamy tutaj takiego mini wrapa, coś takiego jak ten iTwist z K F A, czyli taki naprawdę malutki, chyba z sosem ranch. Dostałem przypadkiem nuggetsy i zobaczcie, w jaki sposób w ogóle to wszystko jest podawane. Ja nie wiem, czy w Polsce to już jest. Nie ma papierowych, jeżeli jecie na miejscu, to nie ma papierowych tych, tylko są wielokrotnego użytku, plastikowe, pewnie sobie je myją. Tak samo tutaj. Wiadomo, wszystko super fajnie, ekologiczne, ale jedyny minus jest taki, że jak chcesz sobie zabrać pół kolki na przykład, to nie wiem, chyba musisz iść poprosić, żeby ci dali papierowy kubeczek, no bo tego nie zabierzesz. Tak samo z frytkami. Chcesz sobie zabrać fryteczki, no to musisz iść prosić. Dobra, kanapki. C B O i to są właśnie te kanapki, które nie są w tej takiej normalnej McDonaldowej bułce, tylko one są w takiej bardziej ciabacie, zaraz je sprawdzimy. I mamy tutaj kanapkę, która nazywa się Petit Deluxe. To jest taki trochę cheeseburger, ale z musztardą i sałatą. Będzie ciekawie. Francja jakby produkuje bardzo dużo musztardy, słyną z musztardy Dijon, więc zgaduję, że ta właśnie musztarda będzie w środku. To co, może zaczniemy sobie od tej właśnie kanapki z musztardą. Zobaczcie, prezentuje się w ten sposób. Jest sałata, jest musztarda, dużo musztardy, no i plasterek cheddara. Sprawdźmy sobie. Zabawne, ponieważ pierwsze wrażenie jest takie, no że jest to jednak burger mm, z musztardą. No i mam takie, troszeczkę czuję się, jakbym sobie w domu, wiesz, wziął sobie bułkę, kajzerkę, kotleta Nie miał keczupu, no to nawalił musztardy. Nieraz się pewnie tak u Was też zdarzało, że nie było po prostu keczupu i musieliście dać musztardy do swojego burgera. Nie jest to takie najpopularniejsze rozwiązanie w Polsce. Mało, rzadko je się burgery z musztardą. No jest spoko, ale jednak to nie jest to. Jakby tak mam mocno zakorzenione to, że te burgery zawsze z keczupem czy z jakimś sosem barbecue. Z musztardą niekoniecznie i przez to to traci tą w głowie postać takiego burgera. Teraz wielu z Was może powiedzieć, ej Dawid, ale przecież cheeseburger z McDonalda ma przecież ketchup i musztardę. Tak, ale on ma tą taką musztardę, tą taką żółtą, taką tą specyficzną. A tutaj macie tą taką typową jakby sarepską. <laughs> Wiecie, jakbyście sobie sar- łyżkę sarepskiej dali, no dosłownie taki to daje vibe. Kurczę, troszeczkę długo trzeba żuć te bułki, takie troszeczkę są gumowe. One właśnie nie są suche, ale są takie gąb- bardziej gąbczaste, że naprawdę, wy sami widzicie, biorę małego gryzka, muszę to mielić, mielić, mielić. No taki spoko, spoko rzecz, ale jednak w tej cenie wolałbym cheese'a. No wiadomo, no, mięso jest to same, warzywa są takie same. Bułka maślana, taka bardziej sprężysta, trzeba ją pomielić. No w sumie Francja słynie z wypieków, mają swoje croissant. Lecimy dalej. Jest to ten... E, ran... O, tutaj mam wszystko chyba zapisane, tak jest. Ta pozycja nazywa się Petit Deluxe. Petit to z francuskiego chyba mały, malutki, coś takiego. No i fakt, ten, ten wrapik jest malutki. Jest naprawdę malutki. Zobaczcie sobie na to, tu jak zgnieciemy, to w sumie to jest taki wrap, mi, mikrowrap, mikrowrapek. Dobra, sprawdzamy. Nawet jeżeli bardzo bym chciał, to nie jestem w stanie o tym za wiele powiedzieć. No spójrzcie sami. Placek, jeden duży kawałek kurczaka, liście sałaty i sos ranch. Taki, nie wiem, muśnięty tylko. No, dziewięćdziesiąt procent wrażeń smakowych, no to jest ten kurczak. On w środku tutaj jest taki troszeczkę, bym powiedział, zbyt papkowaty. Nie ma takiej fajnej tekstury, że go tak się nie taki, że coś pomiędzy mokrym a suchym, tylko tutaj rzeczywiście jest taki bardziej, wpada w taki, taki mokry. No jest taki papkowaty, no. Wolę jednak i ogólnie nie przepadam za takimi kurczaczkami. Ja wiem, że McDonald's teraz bardzo próbuje w te kurczaki i w sumie wychodzą to coraz więcej tych kanapek kurczakowych niż tych zwykłych z wołowiną, ale jednak nie, jakby kurczak to K F C, chociaż w sumie to i tak nie, ja nie przepadam za kurczakami, wolę wołowinę. Dobra, wezmę jeszcze jednego gryza. No tego sosu ranch to też malutko, tyle co kot napłakał. No, no nic, no, nie wiem ile to kosztowało, pewnie ze dwa pięćdziesiąt euro. Mm, no słaba pozycja. Kawałek kurczaka zawinięty w, w wrapa, troszeczkę sałaty i muśnięty sosem ranch, który jest prawie nie, w ogóle niewyczuwalny. No, średnie. Dobra, sprawdźmy sobie teraz te frytki, z których oni są tak dumni, że one są z francuskich ziemniaków. Polska też słynie z ziemniaka, więc sprawdźmy, które fryteczki wygrywają ten ziemniaczany pojedynek. Nie widzę żadnej różnicy między tymi frytkami, angielskimi frytkami z Maka, niemieckimi czy polskimi. Wszystkie są tak samo dobre, wszystkie są tak samo specyficzne, bo jednak te frytki z Maka są specyficzne. No, są smaczne, no, nie, nie czuję żadnej różnicy. No spoko frytka, nic więcej nie mogę o tym powiedzieć. Dobra, teraz y, przyszedł czas na walkę wieczoru, czyli to jest ta najdroższa pozycja, ona kosztowała chyba osiem pięćdziesiąt euro. C B O, czyli Chicken Bacon Onion. E, I Okej, czyli on tylko na obrazku wyglądał, jak byłby w takiej ciabacie, a jak spojrzymy, to rzeczywiście to jest taka mięciutka, typowa bułka z McDonalda, posypana sezamem i tylko na zdjęciu to tak pięknie wyglądało. Tutaj mamy jakieś skwarki. No i co? Bekon, sałata, cheddarek. No i rzeczywiście chyba znowu ten sam sos, który, którego prawie nie było w tym poprzednim wrapie, czyli ten ranch. Kurczę, trochę biednie, zapłaciłem prawie dziewięć euro za to, sami to sobie przekalkulujcie, ale trzy dychy prawie za kanapkę. Kurczę, no powinno być dobrze, a nie wiem, czy będzie. Dobra, sprawdźmy smak. No, tak na nią usiadliśmy od samego początku, ona jest naprawdę smaczna. Tego sosu ranch jednak jest więcej, niż się spodziewałem. Jest on wyczuwalny. No, no jeżeli nie jedliście sosu ranch, to to jest taki, jakbyście zmieszali majonez ze sosem śmietankowym, śmietanowym, trochę coś takiego. Jest go dużo. No warzywa jak warzywa, ale ten kotlet. Ten kotlet jest fajny, bo on... Wiecie, jak kiedyś był kurczak burger w McDonaldzie? Ten kotlet jest naprawdę fajny. To jest jakbyście połączyli, stanęli pomiędzy tym kotlekiem z kurczak, kotletem z kurczak burgera, a tymi kotletami premium z tych McCrispy i T P. Jest fajny takim połączeniem. Grubość ma troszeczkę jak te wołowinowe kotlety z McDonalda. No i ta bułeczka. No i bekon w końcu przygotowany w poprawny sposób, czyli ani nie jest e, glutowaty, cały w tłuszczu, ani nie jest po prostu taki jak e, tektura na, na, na czarno spalony. Jest idealnie pomiędzy, jest idealnie to wyważone. Mega smaczna kompozycja. No a propos tej bułeczki, no to, no to co, no, typowa bułka z McDonalda. Każdy z Was ją jadł. Jedyne, co wyróżnia tę bułkę, no to tutaj te, te pięć kawałków skwarków. Teraz wpadłem na to, że on mega przypomina naszego drwala. Tylko że jest dużo lepszy niż drwal, bo nie ma tylu zamulających składników, nie ma tego sera, nie ma tego takiego łagodnego, zamulającego trochę serowego sosu. Jeżeli drwal w Polsce byłby w takiej wersji, nawet z kurczakiem, to bym go jadł. No i na sam koniec francuski deserek, czyli coś, z czego Francja słynie. Makaroniki czekoladowy oraz truskawkowy. Zaczniemy sobie od tego truskawk- truskawkowego. No trochę taka kisielowa ta konsystencja. Wiadomo, to kosztowało dwa euro, więc nie ma co się tutaj rozwodzić. Jeżeli jesteście fanem makaroników, będzie Wam to smakowało. Truskawkowe, truskawkowo podobne. Wiadomo, nie, nie jest to najwyższej jakości, no ale jak w ramach ciekawostki spoko. No i teraz czekoladowy. Taki kurczę czarny, ale w sumie trochę brązowy bardziej niż czarny. No czekoladowy zdecydowanie lepszy od truskawkowego. Tutaj czuć, że jest to czekolada. Tutaj to jest taka truskawka po wypadzie do Mielna. Taka niby truskawka, ale, ale jednak nie. Ja, generalnie śmieszne są te kubeczki. Fajnie można na nich zagrać, ale jeżeli komuś z Was, tak jak przed chwilą mi, <laughs> oczywiście żartuję, przyszłoby do głowy, żeby to wynieść, to tutaj na dole są takie chipy, naklejki. One są na, na wszystkim, co jest właśnie tego wielokrotnego użytku. No i zgaduję, że jakbyśmy chcieli stąd wyjść, to albo by ich powiadomiono, albo by zaczęło pipkać. Wiadomo, że na pewno ktoś się znajdzie, kto to wyniesie. Dobra, to był taki nieplanowany odcinek z Paryża. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i co? My za chwileczkę lecimy na lotnisko, samolot do Miami i czeka Was kozacka seria ze Stanów. Co? Żegnamy się. Elo!